Cześć, jesteśmy na półfinałach Lean Education. Skąd jesteście?
Z Nakła.
A jak się nazywacie?
Midori.
Rewelacja. Jak trafiliście w ogóle na, te, e, na ten projekt?
W naszej szkole był organizowany projekt, nasza nauczycielka od podstaw przedsiębiorczości i się zapytała nas, czy byśmy chcieli wziąć udział w tym projekcie i my się zgodziliśmy, bo to jednak jest nowe doświadczenie.
Super. E, zaangażowani nauczyciele to jest bezcenna rzecz. Słuchajcie, a macie jakiś okrzyk taki, e, który buduje was oprócz nazwy?
Wydaje mi się, że chyba nie mamy takiego jednego okrzyku, ale wspieramy się razem i każdy powie jakieś dobre słowo i to są nasze okrzyki.
Powiedzcie mi, czy jest jakaś, jakiś, jakaś tajemnica tych strojów, które e, macie na sobie? Aniołek, diabełek i czapka z, z, ze śmigłem?
<laughs> Tak, mieliśmy właśnie przedstawienie przed chwilą, które było na temat segregowania śmieci.
Dziecko! Super.
Właśnie tutaj kolega był dzieckiem z koleżanką w kitkach.
O.
Tutaj kolega namawiał do złego, żeby właśnie śmiecili.
Aha.
Ja byłam właśnie tą dobrą postacią, która właśnie nakłaniała, żeby posprzątać, jednak sobie nie poradziłam z tym wszystkim, więc zawołałam młodych lean liderów, którzy mi pomogli, a temu wszystkiemu nawigowała koleżanka, która była narratorem.
Super, rewelacja. Do dobrych podstaw, postaw jak najbardziej zawsze nakłaniamy. Gratuluję Wam, że inwestujecie już teraz w swoje umiejętności i dzięki, trzymam kciuki, powodzenia na tym etapie i może się spotkamy jeszcze w finale. Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.